Zanim powiem, o jakie jezuickie kłamstwo chodzi, opowiem wam krótką historię. Parę dni temu mieliśmy chrzest tych, którzy wcześniej zaufali Jezusowi Chrystusowi, zostali przez Niego zbawieni. W ich życiu dokonało się nowe narodzenie, ale Jezus każdemu, kto zdecydował się przyjąć zbawienie, nakazał też, żeby potem publicznie to wyraził, przeżył też, zamanifestował w, <clears throat> we wspólnocie Kościoła poprzez zanurzenie w wodzie, które symbolizuje zanurzenie, śmierć starego człowieka i wynurzenie, zmartwychwstanie na podobieństwo Jezusa. To jest oczywiście symbol, sam chrzest niczego nie zmienia, nie wprowadza nowej rzeczywistości, jest wyrazem, aktem naszego posłuszeństwa Jezusowi. No, przy okazji zwykle ludzie się tam trochę interesują, czy jest jakaś rozmowa i tak dalej. No i <clears throat> jeden oczywiście już taki trochę gotowy jegomość, taki wiecie, i tak dalej, piwny, e, <clears throat> zaczął tak jakoś gniewnie tam pomrukiwać, mówiąc do jednego z naszych braci, że tu nikt mu nie będzie mówił, jak on ma wierzyć, bo on jest u siebie. No i tu właśnie dochodzimy do tego kłamstwa jezuickiego. Nasz brat przytomnie odpowiedział, a wie pan, a ja też jestem u siebie. To kłamstwo, to, że Polak to katolik, że jeśli nie jesteś katolikiem, to jesteś obcy, jesteś jakimś przybłędą, nie jesteś Polakiem. Nie. To, czy jesteś katolikiem, czy nie, to nie definiuje twojej polskości. Dzisiaj może definiować raczej głupotę, bezmyślność i zabobon. Kiedyś katolicyzm był trochę lepszy, to może jakieś tam dobre wartości jeszcze były. Dzisiaj prawie ich nie ma. Czas z tym skończyć. Wielkość Rzeczpospolitej to była tolerancja i wolność. Jeśli znowu chcemy doświadczyć wielkości, musimy skończyć z jezuickim kłamstwem Polak-katolik.